Siemczko, mobilny świr. Zobaczmy, jakie fajne snopki siana. Przepiękny zachód słońca w Dolinie Drwęcy, Kaszczorek. Zobaczmy. Zobaczmy te snopki siana, jak cudne niebo. Ktoś tam woli oglądać Opole, a ktoś tam woli być po prostu w tak zwanym raju. Dolina Drwęcy. Jeszcze zoom na snopki, trzykrotny. Ok, trzykrotny zawsze taki fajnie wychodzi, jest. A jest strata jakości, jakbym miał Xperia Nowo, to jest czterokrotny zoom optyczny, czyli bez straty jakości. No dobra, zróbmy zoom na dzielnicę Rubinkowo. To są te trzy wieżowce niedaleko Manhattanu. Tam obok wieżowiec taki, który stoi przed pocztą. To jest właśnie tutaj. No dobra, tutaj nasz komin, nasz, nasz dom tam jest niedaleko. No dobra, cofamy zoom. Przepiękny widok jak ze snów. Jedziemy jeszcze ten widok zobaczyć. Słońce zachodzi. Akumulator na motocyklu G M naładowany, także może się palić. Nie ma problemu. Nawet dwadzieścia pięć minut na zakolu. Tutaj może się palić. Pięciokrotny zoom. Piękny motocykl. Żużlowy wręcz. Coś pięknego. To jest ten kadr. I jedziemy tutaj już kajaki. No dobra, pozdrawiam. I tutaj jeszcze zamkniemy ten filmik tak, jak on się zaczął. Przepięknie jest. Pozdrawiam.